Najlepszy produkt na starzejącą się skórę? Zgadnijcie, to nie kolagen. Zazwyczaj ludzie używają kremów do twarzy albo nawilżaczy. Sprawdziłem najlepiej sprzedające się kremy na zmarszczki i starzejącą się skórę i przeczytałem skład. Byłem w szoku. Dodają tam plastiki, chemikalia, substancje rakotwórcze. Niektóre z nich mają nawet kolagen w tych balsamach. Nie można nakładać kolagenu na skórę i myśleć, że się wchłonie. To tak nie działa. Ale wszystkie te inne chemikalia w kremie już tak. Wnikają w skórę, dostają się do krwiobiegu, a potem zaczynają gromadzić się w wątrobie. I teraz wątroba musi sobie z tym radzić. Musi pozbyć się toksyn. A skóra zaczyna wyglądać starzej. Kolejny błąd to nadmierne oczyszczanie skóry i zbyt mocne szorowanie. Jest tam warstwa mikrobiomu, która ma cię chronić, więc trzeba bardzo delikatnie złuszczać skórę. Polecam robić to bardzo delikatnie, bo na skórze są korzystne mikroby, a kiedy je usuniesz, tracisz ochronę. Oczywiście woda z prysznica, fluor i chlor bardzo, bardzo toksyczne, bardzo, bardzo szkodliwe, więc zaopatrz się w filtr do prysznica. I ostatni błąd, kiedy bierzesz statyny, nie mówię, żeby ich nie brać, ale one blokują cholesterol. Cholesterol i tłuszcz są niezbędne do budowy skóry. Chcę jeszcze wspomnieć o chemikaliach w tych balsamach. Można by pomyśleć, że FDA przeprowadza testy niezależne. Absolutnie nie. To system honorowy, więc przemysł musi sam przeprowadzać testy. Ale w przypadku kosmetyków nie ma żadnych testów. Mogą tam wrzucić prawie wszystko. W UE zakazano 1600 chemikaliów w kosmetykach, a w USA tylko 30. Dobra, przejdźmy do jedzenia. Zgadnijcie, co to jest. Po pierwsze, to jedzenie ma dużo witaminy A, retinolu. To niezbędny element do budowy tkanki łącznej. Witamina A jest również niezbędna dla układu odpornościowego skóry, aby chronić komórki skóry przed starzeniem się. Przejdźmy do następnego kofaktora, miedzi. Miedź zapewnia elastyczność skórze. Potrzebujesz również cynku z wielu powodów. Jednym z nich jest to, że świetnie leczy skórę. To jedzenie jest również bogate w żelazo, które wzmacnia czerwone krwinki, dostarcza tlen i poprawia krążenie. Jedna porcja tego jedzenia ma więcej składników odżywczych, przeciwstarzeniowych i przeciwzmarszczkowych niż większość produktów do skóry za $80. A to jedzenie to wątroba. Dokładnie, wątroba zwierząt karmionych trawą zawiera wszystkie kofaktory i surowce, których potrzebujesz, aby twoja skóra była super promienna. Niektórzy nie lubią jeść wątroby, ja też. Kiedy ją jem, czuję się zmęczony i myślę, że to przez moją przeszłość uszkodziłem sobie wątrobę.
Przez lata jadłem dużo złego jedzenia. Kiedy to robisz, uszkadzasz wątrobę złym jedzeniem, alkoholem, wirusem, chemikaliami. Wątroba ma komórki zwane rezydentnymi komórkami pamięci T, które mogą reagować na wątrobę z diety, kiedy ją jesz. Więc kiedy jesz wątrobę, czasami możesz być zmęczony i myślisz, czy mam alergię na wątrobę? Dlaczego mnie to męczy? Cóż, ma to związek z wcześniejszymi uszkodzeniami, które mogą wywołać niewielką reakcję immunologiczną, która może zwiększyć poziom histaminy i powodować zmęczenie. Odkryłem, że jeśli wezmę niewielką ilość, na przykład kapsułkę wątroby zwierząt karmionych trawą w suplemencie przed snem, pomaga mi to lepiej spać. Nie przeszkadza mi to w ciągu dnia i mogę czerpać korzyści z tej wątroby, bo jej nie lubię. Jeśli nie lubisz wątroby, możesz ją namoczyć w soku z cytryny. To poprawia smak. Możesz znaleźć dobry przepis, dodać różne przyprawy i cebulę i z tym ugotować, albo możesz zmiksować wątrobę z innym mięsem. Robiłem tak, że nawet jej nie czułem, tylko dodawałem trochę. To działa. Na przykład dodaję ją do hamburgera, albo robię pasztet z wątróbki, który jest całkiem smaczny, albo biorę pigułki z wątroby zwierząt karmionych trawą. Ale mówię wam, jeśli chcecie mieć ładną skórę, powinniście zacząć jeść wątrobę i zobaczyć, co się stanie, ponieważ wątroba jest jednym z najlepszych multiwitaminowych, mineralnych kofaktorów. Dostarcza tak wiele dobrych rzeczy dla twojej skóry i reszty twojego ciała. Kiedy jesz kolagen lub bierzesz kolagen, aby przekształcić go w skórę, znowu potrzebujesz wielu kofaktorów. Aby komórki w twojej skórze wytwarzały kolagen, również muszą być karmione tymi kofaktorami. Jest wiele rzeczy, które możesz zrobić, aby zniszczyć skórę zewnętrznie, ale także wewnętrznie. Jedząc śmieciowe jedzenie, spożywając dużo cukru i olejów z nasion. To naprawdę obciąża organizm i sprawi, że będziesz wyglądać starzej. I jeszcze jedna rzecz, którą odkryłem, kiedy pracowałem, obserwując ludzi, którzy stosowali pewne diety, nawet diety ketogeniczne, ale robili to w sposób bardzo niskotłuszczowy. Przechodzą na dietę niskowęglowodanową, ale także niskotłuszczową, prawie bez tłuszczu i jedzą białko, bardzo chude białko. I nawet nie używają składników wysokiej jakości. Używają wstępnie zapakowanego, wysoko przetworzonego białka. To izolaty białka sojowego. I mówię o idealnym białku. Zauważyłem, że ludzie, którzy to spożywają, to po prostu garść syntetycznych witamin z naprawdę niskiej jakości surowcami i tracą na wadze, ale wyglądają staro. Ich skóra wygląda na wysuszoną. Ich włosy wyglądają na wysuszone. Tak, to pomoże ci schudnąć, ale czy to naprawdę zdrowy sposób, aby to zrobić? W każdym razie zacznij jeść trochę wątroby i zobacz, jak twoja skóra się zachowuje. I dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie.